Witajcie ponownie na moim kanale, bardzo się cieszę, że tutaj jesteście. Dzisiaj parę rad ode mnie, a dokładnie dziesięć rad na temat utraty tkanki tłuszczowej. W tym roku mija dziesięć lat mojego treningu, więc pomyślałam sobie, dlaczego nie przygotować czegoś takiego. Dam Wam dziesięć tipów, e, takich niebanalnych, takich, gdzie, których nie znajdziecie wszędzie, takich moich tipów. I może, jeśli będzie Wam się podobało, zrobię też następny odcinek, dziesięć tipów w kontekście budowania masy mięśniowej. Jeśli jeszcze mnie nie znasz, nazywam się Kinga, jestem trenerką kobiet, mentorką, robię dużo rzeczy. Koniecznie zasubskrybuj mój kanał, jeśli nie chcesz przegapić nowych filmów i chcesz być na bieżąco. Naprawdę przechodziłam drogę odchudzania nie tylko sama parę razy, na przykład mój ostatni raz, gdzie schudłam siedem kilo i wyglądałam tak, obecnie wyglądam tak. Przechodziłam też tą drogę z setką kobiet, które dokładnie, tak jak może Ty teraz, chciały po prostu schudnąć zdrowo, z głową, bez żadnych diet cud, bez żadnych wymyślnych rzeczy, po prostu w zgodzie ze sobą. Tutaj możesz zobaczyć ich przemiany. Niesamowite, prawda? I tak jak wspomniałam, dzisiaj powiem o moich takich radach, które z mojej perspektywy są bardzo niedoceniane w kontekście redukcji tkanki tłuszczowej, których naprawdę mało kto mówi, a uważam, że mają ogromne znaczenie i mogą Wam pomóc. Mam nadzieję, że wyniesiecie coś z tego filmiku, weźmiecie dla siebie i rzeczywiście pomoże Wam w tym, żeby ruszyć z miejsca, albo jeśli już działacie, to kontynuować dalej. Bo wiecie co, ja też byłam tą osobą, która zaczynała. Ja też byłam tą osobą, która miała na początku takie myślenie, że nie da się. No jakby okej, wszyscy są w stanie to zrobić, tylko nie ja. Do czasu. Do czasu, aż to zrobiłam. Ja wiem o tym, że bardzo łatwo jest się pogubić w tym stosie informacji, które widzicie na TikToku, na Instagramie, na innych mediach społecznościowych i wcale Wam się nie dziwię, ponieważ ten zalew informacji jest tak ogromny, że często my nie wiemy, co tak naprawdę jest prawdą, kto tak naprawdę się zna, kto ma wiedzę, tak, kto e, mówi prawdę, a kto tylko chce się przysłowiowo wybić. I dlatego też postanowiłam, że ja chcę szerzyć tą prawdę, że ja chcę dzielić się moją wiedzą w sposób prosty, w sposób, który zrozumiecie, bez zbędnego chaosu, bez zbędnego skomplikowania, prosto, konkretnie, tak jak ja lubię. Więc jeśli chcesz więcej moich trików, moich wskazówek, moich rad, znajdziesz mnie na Instagramie. Zapraszam Cię gorąco, bo tam mnie jest zdecydowanie więcej. To już jest chyba moja tradycja. Ja dzisiaj z wodą. Jeśli masz kawę, jeśli masz herbatę, zabieraj. I przechodzimy do tematu, czyli dziesięć rad, które moim zdaniem są niedoceniane, a które Ci pomogą w redukcji tkanki tłuszczowej. Pierwszą taką wskazówką planowanie posiłków z wyprzedzeniem. Dla wielu osób jest oczywista, ale nadal wiele osób, widzę nawet po kobietach, z którymi współpracuję, nie robi tego, przez co wpada w chaos, spontaniczne działanie, co jeśli masz cel, no niekoniecznie będzie tym, co chcesz robić. Naprawdę, planowanie jest Twoim najlepszym przyjacielem, jeśli chcesz coś osiągnąć, tudzież redukcję tkanki tłuszczowej, no bo o tym teraz rozmawiamy. Planujcie posiłki, zanim poczujecie się głodne, czyli jeżeli Ty masz zaplanowany posiłek, no to po prostu bierzesz go i jesz, tak? Jeżeli Ty tego posiłku nie masz zaplanowanego, to jest bardzo łatwo ulegnąć e, jakiejś e, przekąsce w sklepie, bardzo łatwo jest ulegnąć na przykład temu, że fast foodom, temu, żeby iść do McDonalda, no bo szybko muszę zabić głoda. I właśnie to jest sytuacja, której Ty chcesz uniknąć. Jeżeli Ty wiesz o tym, że chcesz zredukować tkankę tłuszczową, ale świadomie jakby nie przygotowujesz się na to, tylko idziesz na spontana, to od razu na samym starcie po prostu już masz faila. Oczywiście z mojej perspektywy, jeśli Ci zależy na utracie tkanki tłuszczowej, no to warto, żebyś Ty wiedziała, ile jesz, tak? No bo jakby to jest najłatwiejsze, ale jeżeli nie liczysz kalorii, jakby to nie musisz sobie wbijać tego w aplikację, wystarczy, że po prostu Ty sobie zaplanujesz, co masz zjeść, że Ty się przygotujesz na ten dzień wcześniej albo dwa dni wcześniej i unikniesz właśnie takiej sytuacji, gdzie po prostu będziesz jadła byle co, żeby tylko się po prostu zapchać. A normalne jest to, że jak jesteś głodna, no to pierwsze, na co Ty będziesz miała ochotę, no to są zazwyczaj tłuszcze i węglowodany, czyli nie wiem, batonik, żeby szybciutko podbić e, energię, więc e, następnym takim tipem akurat e, w tym kontekście to jest niechodzenie do sklepu głodną, no bo wtedy e, po pierwsze kupisz o wiele więcej i ja naprawdę obiecuję Ci to, że to nie tylko przybliży Cię do osiągnięcia Twojego celu, ale też pomoże Ci zaoszczędzić masę czasu i masę pieniędzy, bo nie będziesz kupowała niepotrzebnych rzeczy. Jeśli nie masz zielonego pojęcia, totalnie nie masz zielonego pojęcia, jak się do tego zabrać, a chciałabyś rzeczywiście mieć gotowy plan, gotową dietę, zapraszam Cię do mojej gotowej diety, do aplikacji, w której wszystko masz dosłownie zrobione za Ciebie, Ty musisz tylko wykonać. Też przechodzimy do kolejnej wskazówki. Moją taką radą jest to, abyś wrzucała sobie dużo białka na śniadanie. Ja wiem o tym, że wszędzie słyszymy białko, białko jest najważniejsze, powinnaś trzymać białko i tak dalej. Tak. I to jest prawda. Białko ma za zadanie między innymi Cię nasycić, utrzymać mm, jak najdłużej sytość, więc rozsądne będzie to, żeby rzeczywiście troszeczkę tego białka więcej dać na śniadanie. Co ja mam na myśli więcej? Od dwudziestu pięciu do trzydziestu do trzydziestu pięciu gram na posiłek jest jak najbardziej rozsądnie. I tak jak wspomniałam, białko ma za zadanie utrzymać sytość. To będzie powodowało, że Ty unikniesz niepotrzebnego podjadania pomiędzy posiłkami. Jestem pewna, że wiele z Was na pewno miało taką sytuację albo ma taką sytuację, że na przykład jecie rano śniadanie i niech będzie tym śniadaniem powiedzmy jest, nie wiem, niech będzie bułka. I w ciągu dnia nie dobijacie nawet takiej, takiego minimum ilości białka i czujecie się cały czas głodni, cały czas macie ochotę na jakieś węgle, jakieś tłuszcze i przychodzicie o dziewiętnastej, dwudziestej do domu I ta ilość białka, którą Wy zjedliście, no jest minimalna i nagle czujecie się mega głodni, rzucacie się na coś, jest taki trochę wilczy głód i w sumie zjedlibyście wszystko. I to jest takie kółko, którego nie przerwiesz, jeśli nie zaczniesz dbać o to, co rzeczywiście ląduje na Twoim talerzu. Ja nie mówię tutaj w kontekście tylko i wyłącznie kalorii, ale mówię też, e, jeśli chodzi o makroskładniki, które naprawdę mają bardzo ważne zadanie w naszym organizmie. Jak mogą wyglądać Twoje śniadania? Może być to owsianka, e, dorzuć sobie tej odżywki białkowej. Może być to na przykład, e, nie wiem, jakiś koktajl, shake na szybko, gdzie też możesz dorzucić odżywki białkowej. Może być to zwykła jajecznica, gdzie oczywiście jajko to będzie jedno ze źródeł białka, ale możesz sobie na przykład też dorzucić szynkę z kurczaka, indyka z kromką chleba i tu już sobie tak samo podbijesz to białko w pierwszym posiłku dnia. Nadal zostajemy przy posiłkach i kolejną taką kwestią, która będzie bardzo istotna w kontekście nawet tego, aby wspomóc trawienie, żebyś Ty się lepiej czuła i tak dalej, będzie taki nawet krótki spacer po posiłku. Ten nawyk ogólnie jest super, bo po pierwsze wspomaga trawienie po posiłku, ale też jeśli chcesz dobijać swoją aktywność pozatreningową, czyli chcesz, żeby ta średnia ilość kroków na przykład, albo ogólnie Twoja aktywność w ciągu dnia była dosyć wysoka, bo na przykład masz pracę siedzącą, no to to też będzie łatwy sposób dla Ciebie, żeby dobić w ciągu dnia właśnie sobie tą aktywność. I na przykład przychodzisz o dziewiętnastej do domu, jesz sobie swoją kolację, którą masz i w głowie masz coś takiego, hmm, zjadam coś słodkiego, w sumie nudzi mi się, już nie mam co robić za bardzo, wszystko zrobione, więc w sumie pojadłam coś słodkiego. No i o wiele lepszym rozwiązaniem będzie na przykład pójście na spacer, przejście się, niż na przykład to, żebyś siadła i po prostu gryzała czekoladę. Ja nie mówię, bo jakby są sytuacje, gdzie jakby jeżeli masz poczucie, że potrzebujesz zagryzać tą czekoladę, to ją zagryzaj, tak? Ale jeżeli wiesz o tym, że masz cel, to nie będzie to najbardziej rozsądne rozwiązanie w tym przypadku. I wiesz, ty pójdziesz na ten spacer i zapomnisz w ogóle o tym, że tobie się chciało coś słodkiego. A po drugie, tak samo będziesz bardziej zmotywowana do tego, że okej, dobra, pokonałam gdzieś tam swoją zachciankę i trzymam się dalej, trzymam się dalej moich założeń, będziesz bardziej zmotywowana do tego, żeby rzeczywiście je dopinać. No i co tu dużo mówić, też będziesz się po prostu lepiej czuła. Przechodzimy do czwartej rady, która uważam jest wszędzie. Jeśli interesujesz się jak trochę rozwojem osobistym, jeśli interesujesz się siłownią i tak dalej, to na pewno już tą radę słyszałaś, czyli nie polegaj na motywacji. I teraz pozwól, że ja Ci to wyjaśnię takim moim językiem, tym jak ja to rozumiem, i dlaczego nie powinnaś polegać na motywacji. Pamiętaj o tym, że motywacja to jest uczucie krótkotrwałe. To jest uczucie, które jest chwilowe. To jest uczucie, które pozwala Ci zacząć, ale to nie jest uczucie, które będzie powodowało, że Ty osiągniesz cel, bo zaufaj mi, każdy, każdy, nawet ja, nawet ja, tak? Gdzie jestem dziesięć lat już w treningu, Każdy miał taką sytuację, gdzie nie chciało mu się, jakby nie miał siły, absolutnie w ogóle trening, gotowanie, ostatnia o, czy, ostatnio o czym myślę. I to samo na przykład w pracy. Masz jakiś cel, to nie polegasz tylko na motywacji, że tobie się chce pracować, bo nie zawsze się nam chce pracować, tak? I teraz zauważ sobie, dlaczego nie każdy jest w formie. Co ja mam na myśli w formie? Ja mam na myśli, że ja nie mówię tutaj o wyżyłowaniu, że, jest, że widać wszystkie mięśnie i tak dalej, tylko po prostu, że ty się czujesz ze sobą dobrze, że nie wiem, nie masz otyłości i tak dalej. Jak, jak wiele osób jest, ma nadwagę. Dlaczego tak jest? Dlatego, że dbanie o siebie w kontekście fizycznym, dbanie o siebie, dbanie o to, co ty wkładasz na talerz, nie jest łatwe. Jakby to nie jest coś, co każdy robi, bo to wymaga dyscypliny, to wymaga konsekwencji, co już nie u każdego tak łatwo przychodzi. Nie każdy zdrowo je, nie każdy chodzi na siłownię, bo to nie jest łatwe. Gdyby to było takie łatwe, to wszyscy by to robili. A my żyjemy trochę w takiej bańce. Mi to w ogóle się wydaje, że każdy tak robi, tak? Że każdy gdzieś tam trenuje, ale ja wiem o tym, że bardzo, bardzo duża, um, dużo osób tego po prostu nie robi. Tu nie wystarczy to, że ty masz motywację. Twoja motywacja kończy się w momencie, w którym zaczyna się robić trudno. I tam już nie jest motywacja, tam już jest dyscyplina. Naprawdę, to jest ciężkie. I ja wiem o tym, że to jest wymagające, że musisz być zdyscyplinowana dzień po dniu, każdego dnia, żeby rzeczywiście dojść do swojego celu, ale tak jak powiedziałam, to nie jest proste i nie każdy ma na tyle jaj, powiedzmy sobie prosto, żeby dzień w dzień to robić. Dlatego ty nie możesz polegać na motywacji. Zdyscyplinuj się. Powiedz sobie sama, co ty masz robić i po prostu to rób. I wiem, wiecie, najprostsze wskazówki są niby najbardziej oczywiste, a dlaczego tak wiele osób ich nie robi? Następną taką moją wskazówką jest to, abyś wyeliminowała płynne kalorie. I ja wiem, że być może już to wyeliminowałaś, jeśli długo siedzisz w temacie zdrowego odżywiania, dbania o siebie w kontekście żywieniowym. Natomiast jeśli nie, to naprawdę będzie to dla Ciebie bardzo pomocne, jeśli wyeliminujesz wszelkie słodkie napoje, wszelkie frappe z, nie wiem, z Costy, z innych gdzieś tam coffee shopów, ze względu na to, że jeśli jesteś na redukcji, no to ta ilość kalorii, którą Ty masz do rozdysponowania w ciągu dnia, nie jest tak duża, tak? No niech będzie nawet, niech będzie to tysiąc osiemset powiedzmy, tak? To nadal nie jest dużo. I w momencie, w którym Ty na przykład idziesz do coffee shopu, ja nie mówię, żeby rezygnować z tego całkowicie, no ale jeśli masz możliwość na ten czas, to będzie to dla Ciebie korzystne, bo w momencie, w którym Ty idziesz do coffee shopu i e, powiedzmy to frappe ma trzysta pięćdziesiąt kalorii, to jest trzysta pięćdziesiąt kalorii czegoś, co nie ma dla Ciebie tak naprawdę żadnych e, większych składników odżywczych i w żaden e, sposób nie nasyci Cię na dłuższy okres czasu, tak? Ty po prostu się napijesz i zaraz będziesz głodna. Na pewno korzystne w kontekście redukcji tkanki tłuszczowej będzie po prostu picie wody, kawy, herbaty, nie wiem, dużo osób lubi matchę, ja akurat nie lubię, ale ograniczenie się do e, takich napojów, które docelowo nie będą wrzucały bardzo dużej ilości kalorii do Twojej podaży dziennej. Nie waż się codziennie. Dlaczego o tym mówię? Dlatego, ponieważ wiem o tym, że wiele kobiet nadal to robi. Codziennie wchodzi na wagę i codziennie jest coraz bardziej sfrustrowana.
Pamiętajmy o tym, że waga będzie się wahała z dnia na dzień. Jakby codziennie możesz widzieć inną wagę. I na to będzie miało wpływ bardzo wiele czynników. Retencja wody, mniejsza ilość wody, którą wypiłaś, ma mniejsza ilość snu, cykl menstruacyjny, to, że zrobiłaś na przykład cięższy trening dzień wcześniej. I wiele osób e, waży się codziennie. Raz widzisz, że okej, dobra, waga mi trochę spadła i jesteś happy tego dnia, natomiast e, idziesz kolejnego i widzisz, że waga troszeczkę poszła do góry, no już masz dzień zrobiony w kontekście negatywnym. I to nie o to chodzi. Co ja rekomenduję? To ja rekomenduję to, abyś ważyła się raz w tygodniu, jeden dzień konkretny, jeden dzień zawsze, tydzień w tydzień, na czczo. Rekomenduję, abyś nie tylko polegała na wadze, ale polegała na przykład na pomiarach, na tym, jak Twoje ubrania leżą, na tym, jak Ty się czujesz. To są naprawdę bardzo dobre punkty odniesienia. Bo wiecie, ja pracując z kobietami, ja widzę, że ja nadal widzę, że nadal wiele kobiet ma naprawdę obsesję na punkcie wagi. Co ja robię podczas współpracy, jeśli widzę, że jakaś kobieta ma obsesję na punkcie wagi, że naprawdę ją to stresuje, triggeruje i tak dalej, to wyrzucamy wagę, jakby wyrzucamy, nie ważymy się. Mi to nie jest potrzebne, żeby widzieć, że dana kobieta robi progres, a jeśli to ma pomóc jej w kontekście samopoczucia, w kontekście tego, jak będzie realizowała nasz plan, no to dlaczego tego nie zrobić? I polecam Wam, jeśli tak samo czujecie, że waga Was triggeruje, że waga powoduje w Was jakieś negatywne emocje, wyrzuca się przez okno. I tyle. Następną taką radą z mojej perspektywy w kontekście redukcji tkanki tłuszczowej będzie to, żebyś Ty łączyła cardio z treningiem siłowym. Czyli nie samo cardio, samo cardio oczywiście może być wystarczające do tego, żebyś Ty zredukowała tkankę tłuszczową, oczywiście biorąc pod uwagę, że utrzymujesz deficyt kaloryczny, tak? Natomiast połączenie tego z treningiem siłowym moim zdaniem da Ci najlepsze efekty. I już mówię dlaczego. Wiele kobiet, jak się do mnie zgłasza, to mówi, że zależy im na tym, aby mieć takie wyrzeźbione ciało, żeby ta sylwetka wyglądała w ten sposób, że te mięśnie są zarysowane. I teraz tak, w momencie, w którym ja się pytam, ok, a co Ty robisz? Często słyszę taką odpowiedź, no ja chodzę godzinę na bieżni, potem trochę orbitrek. To nie jest sposób, w jaki Ty uzyskasz wyrzeźbioną sylwetkę. Żebyś Ty uzyskała wyrzeźbioną sylwetkę, no to Ty musisz zaangażować Twoje mięśnie do pracy, tak? Więc to będziesz robiła poprzez trening siłowy. Ja zalecam trening siłowy minimum trzy razy w tygodniu, jeśli zależy Ci rzeczywiście na tym, żeby te efekty były w takim zadowalającym Cię czasie, no bo umówmy się, my kobiety, większość z nas nie jesteśmy cierpliwe. I żeby było jasne, ja nie krytykuję cardio. Absolutnie. Ja uważam, że jest na maksa potrzebne, nawet w kontekście, już nie mówię tutaj sylwetki, ale też w kontekście zdrowotnym. Ale jeśli polegasz na samym cardio, a zależy Ci na tym, żeby to ciało było jędrne, takie wiesz, zbite, no to samo cardio nie wystarczy. I polecam połączyć i trening siłowy, i cardio razem. Jak już jesteśmy przy tym treningu, to kolejną taką kwestią jest to, abyś nie przeceniała spalonych kalorii na treningu. Często jest tak, że wydaje nam się, że ten trening spalił nie wiadomo ile kalorii e, i sobie mówimy, w sumie no to ja zasłużyłam na jakiegoś burgera. A po pierwsze, abstrahując od tego, że nie musisz zasługiwać na jedzenie, ale Chodzi o to, że bardzo często zawyżamy kalorie, jakie spaliłyśmy na treningu. Spala o wiele mniej kalorii na treningu niż nam się wydaje, bo e, jeśli na przykład zaczynasz, to nie będziesz spalała tyle kalorii na treningu, ile na przykład osoba, która powiedzmy jest tak jak ja, dziesięć lat w treningu i wie, jak e, ta intensywność treningu powinna wyglądać. Teraz jeśli zależy Ci na redukcji tkanki tłuszczowej, to nie powinnaś myśleć w ten sposób, że okej, dobra, byłam na treningu, to mogę teraz w sumie iść na pizzę, bo nic się nie stanie, przecież spaliłam pewnie z siedemset kalorii. Ze względu na to, że jeżeli Ty będziesz myślała w ten sposób, to ten Twój deficyt kaloryczny, który docelowo miał być deficytem, zamieni się w zero kaloryczne i nie będziesz po prostu chudła, więc Twój cel nie będzie szedł w tą stronę, którą Ty chcesz. Pamiętaj o tym, że utrata tkanki tłuszczowej w dużej mierze będzie zależała po prostu od diety. Będzie zależała od tego, ile Ty jesz, więc jeżeli Ty wynagradzasz sobie trening, nie wiem, jakimś obfitym posiłkiem w stylu burger, pizza i tak dalej, to docelowo kręcisz się w kółku, w kółku, a to będzie powodowało, że Ty będziesz tylko i wyłącznie sfrustrowana brakiem efektów. Kiedy robisz trening i powiedzmy nie masz tego planu na to, jak Twoje jedzenie powinno wyglądać, to chociaż podejdź do tego w ten sposób. Ok, skoro zrobiłam trening, to pasowałoby odżywić ten organizm tak, żeby on miał siłę. Tak, żebym ja przychodząc na przykład jutro rzeczywiście miała siłę, czuła się lekko, a nie czuła się ociężała na przykład po fast foodzie. Więc zadbaj o to, żeby ten Twój posiłek miał i odpowiednią ilość białka, odpowiednią ilość węglowodanów i odpowiednią ilość tłuszczy. Zrezygnuj z podejścia sto procent albo nic. Ja bardzo często to mówię, ale dlatego często to mówię, bo ogromna ilość kobiet nadal ma to podejście. Dlatego uważam, że trzeba wałkować, wałkować, wałkować dotąd, aż po prostu zrozumiesz, że to nie jest dla Ciebie korzystne. Zamiast całkowitej rezygnacji, jeśli coś Ci się nie uda, jeśli potkniesz się, a zapewniam Cię, że będzie tak, że się potkniesz, że nie wszystko będzie szło zgodnie z twoim, um, z Twoimi planami, to po prostu zamiast rezygnować, to staraj się zrobić chociaż część. Staraj się iść dalej, pomimo tego, że głos w Twojej głowie mówi Ci, no dobra, jak już zjadłam coś innego spoza diety, no to jolo, jedziemy z czekoladą i z wszystkim. I też chcę, żeby to jasno wybrzmiało. To nie jest tak, że jeśli jesteś na redukcji tkanki tłuszczowej, jeśli jesteś w tym procesie, to już w ogóle możesz zapomnieć o swoich ulubionych posiłkach typu, nie wiem, jeżeli lubisz pizzę, to pizza i tak dalej. To nie jest tak. One mają miejsce w diecie, ale na tym etapie, jak, jak dążysz do jakiegoś celu, to w ograniczonych ilościach i trzeba po prostu sobie to uzmysłowić. Ważne jest, żebyś nie przesadzała. Ważne jest, żebyś nie leciała w skrajność i po prostu w momencie, w którym odejdziesz od założeń, wróciła do swojej rutyny i kontynuowała działanie dalej. Naprawdę, nastawienie i wytrwałość, w, jeśli chodzi o redukcję, to jest moim zdaniem klucz. Jeśli Ty nie masz tego, albo chociaż nie chcesz tego naprawić, albo polepszyć, no to zapewniam Ci, że na pewnym etapie, i to będzie prawdopodobnie wcześniejszy etap niż osiągnięcie Twojego celu, po prostu się poddasz. Jeśli chodzi o redukcję, to to wymaga odpowiedniego skupienia, odpowiedniej organizacji i odpowiedniego poukładania sobie priorytetów, bo ja nie rozumiem sytuacji, w której Ty na przykład chcesz schudnąć, ale mówisz na przykład, no ja nie miałam za bardzo czasu, żeby gotować, nie miałam za bardzo czasu, żeby iść na trening w tym tygodniu, I ja rozumiem, że takie tygodnie mogą się zdarzać, ale on, jeżeli on jest nagminnie, tydzień w tydzień, to to nie chodzi o to, że Ty nie miałaś czasu. To chodzi o to, że Ty sobie nie poukładałaś, żeby na daną chwilę, czyli powiedzmy okres trzech miesięcy, bo na przykład zależy Ci na tym, żeby schudnąć, tym Twoim priorytetem było właśnie, był właśnie ten proces. Było właśnie na przykład ugotowanie sobie albo zrobienie treningu. Co zauważyłam, że masa kobiet poddaje się bardzo szybko. Masa kobiet poddaje się po około dwóch miesiącach, nie są cierpliwe, nie widząc natychmiastowych zmian. I ja wiem, skąd to wynika. Wynika to prawdopodobnie z tego, że w social media ludzie mogą pokazać nam wszystko, co chcemy, a my wierzymy, że dane rzeczy dzieją się tak szybko, jak te osoby nam pokazują. Nie mamy w sobie, zatracamy może w sobie to takie coś, że trzeba na coś poczekać, trzeba na jakąś rzecz sobie zapracować wystarczającą ilość czasu, czasami na przykład dłużej niż oczekujemy, bo nigdy nie jesteś w stanie przewidzieć, jak twoje ciało zareaguje, jak szybko będzie reagowało. I wiecie co? Ja uważam, że takim kluczem do tego, żebyś Ty rzeczywiście osiągnęła tą oczekiwaną redukcję tkanki tłuszczowej, jest niepoddawanie się i zaakceptowanie tego, że łatwo nie będzie. Bo tak jak już Ci powiedziałam, gdyby było łatwo, to każdy by to robił. I potraktuj ogólnie to zdrowe odżywianie, trening jako część Twojego życia. Na chwilę obecną, jeśli musisz traktować to jako przymus, bo ja też na początku traktowałam to jako przymus, ale potem się zakochałam, to potraktuj to jako spotkanie, spotkanie samej ze sobą. Tak jak dotrzymujesz spotkania, spotkań, które masz w pracy, tak dotrzymuj spotkań, które masz sama ze sobą. Pamiętaj o tym, że utrata tkanki tłuszczowej to jest proces, to nie jest proces liniowy, czyli on nie będzie przebiegał cały czas tak samo, tylko będzie góra, dół, góra, dół, góra, dół i to jest normalne. Teraz te wszystkie magiczne sposoby, które osoby próbują Ci sprzedać w social media, czyli tabletka na odchudzanie, nie wiem, magiczna dieta i tak dalej, to jest po prostu chwyt marketingowy. Nie ma innego sposobu na odchudzanie niż deficyt kaloryczny. Nie ma. Jakby musisz sobie to zapamiętać. Deficyt kaloryczny to jest jedyny sposób, żebyś Ty zredukowała tkankę tłuszczową. Jeśli chcesz to zrobić tak, żeby utrzymać te efekty, żeby to było długotrwałe i żebyś nie musiała do tego wracać za jakiś czas, to daj sobie na to czas. Jeśli Ty to zrobisz szybko, czyli schudniesz powiedzmy, nie wiem, osiem kilo w miesiąc, zapewniam Ci, że będziesz miała efekt jojo i będziesz miała drugie tyle za jakiś czas. Chciałam Ci powiedzieć, że naprawdę każda z nas, każda jest w stanie przejść ten etap, ale jedyne, czego potrzebujesz, to tego, aby wytrwać wystarczająco długo i aby mieć odpowiednie nastawienie, bo to ono będzie kluczem do tego, czy Ty to zrobisz, czy Ty tego nie zrobisz. Jeśli Ty nie masz odpowiedniego nastawienia, to nic z tego nie będzie. Musisz sobie zdać sprawę już na samym początku, że będzie trudno, tak, nie będzie mi się chciało, nie będę miała ochoty, ale jeśli rzeczywiście Ci na tym zależy, to musisz na tym się skupić. Musisz potraktować ten, to na dany czas priorytetowo, jak każdy inny priorytet w Twoim życiu. Jeżeli chcesz na przykład zdobyć nową pracę, no to priorytetowo dajesz sobie w swoim dniu to, żeby, nie wiem, żeby przygotować C V albo żeby wysyłać em, Nie wiem, co się wysyła. Żeby wysyłać zapytania o pracę, tak? No, traktujesz to priorytetowo. Dokładnie tak samo podejść do procesu utraty tkanki tłuszczowej. Moją taką największą radą jest to, żebyś wmawiała sobie cały czas, wmawiała, mówiła cokolwiek chcesz, że dasz radę, że poradzisz sobie, że dojdziesz do końca. Twoje nastawienie tu jest najważniejsze w tym procesie. Jeśli chcesz naprawdę schudnąć, to Ty musisz działać niezależnie od tego, czy Tobie się podoba, czy Tobie się nie podoba, musisz jakby wychodzić z tej swojej strefy komfortu i pchać się troszeczkę dalej o ten jeden procent, jeden procent, jeden procent każdego dnia. Naprawdę uwierz mi, że jedynym sposobem na to, żebyś Ty naprawdę dokonała tej zmiany, której chcesz, jest po prostu poczucie się niekomfortowo i zaakceptowanie tego, że komfortowo nie będzie. I powiedzenie sobie, że ja działam pomimo tego. To wszystko na dzisiaj ode mnie. Mam nadzieję, że ten filmik pomoże Ci usegregować sobie ten proces redukcji jeszcze bardziej i pokaże Ci, co naprawdę jest ważne i jak to powinno wyglądać. Daj proszę znać w komentarzu, która z moich rad jest dla Ciebie najbardziej pomocna i którą rzeczywiście wykorzystasz w swoim procesie. A my widzimy się w kolejną niedzielę.